Czy zdarzyło wam się kiedykolwiek wydać gruby hajs na jakiekolwiek rzeczy w grach czy w aplikacjach? Pewne dzieci wydały 70 milionów dolarów. Poznajcie tę historię w dzisiejszym odcinku 6:30. Hej, witajcie w kolejnym odcinku 6:30. Dziś nieco bardziej luźniejszy temat, no bo będziemy gadać o pieniądzach. 70 milionów dolarów wydane przez dzieciaki, ale o tym za chwilę. Mam nadzieję, że początek tygodnia rozpocznie się wam doskonale, wesoło i przez cały tydzień nie będziecie mieli żadnych problemów, dlatego zapraszam was gorąco do obejrzenia odcinka. Pewnie część z was zastanawia się, o co chodzi z tymi 70 milionami dolarów wydane przez dzieciaki. Otóż cała sprawa dotyczy Amazona, czyli takiej zagranicznej, chociaż jest już w Polsce, platformy, gdzie można kupować różnego rodzaju rzeczy, takie coś jak Allegro, tylko że u nas. Amazon podsumował od 2011 roku do 2016 roku wszystkie płatności, które zostały wysłane na ich rzecz. Łączna kwota to właśnie 70 milionów dolarów, a to jest naprawdę dużo. No i pewnie zastanawiacie się, o co chodzi. Chodzi o mikropłatności i mikrotransakcje, które można było wykonywać za pomocą właśnie aplikacji Amazona. Według wielu osób było to po prostu zbyt łatwe. Ale o co chodzi? Amazon chciał być fajny. Na tyle fajny względem klienta, że postanowił powiedzieć mu: ej, słuchaj, ty masz kartę bankową, my ją zapamiętamy, nawet zapamiętamy twój kod CVC, czyli kod zabezpieczający każdą transakcję, tak by małe dzieci nie mogły wydawać. No i właśnie tu pojawił się problem. Wielu rodziców postanowiło zagospodarować czas swoich dzieci w sposób następujący, że dali im telefon i możliwość korzystania z aplikacji Amazona, które on udostępnia. No i co się stało? Te aplikacje mają w sobie mikropłatności, o których wcześniej wspomniałem, no i dzieciaki zaczęły po prostu przelewać te pieniądze na rzecz Amazona. Niekontrolowanie, bo było to na tyle łatwe, że po prostu w momencie, kiedy chciały sobie kliknąć chcę doładować konto, robiło się to automatycznie, a rodzice po prostu o tym nawet nie wiedzieli. A potem wychodziło na jaw, jakie rzędy sum tak naprawdę są wydawane na rzecz Amazona. No i pojawia się problem, jak odzyskać pieniądze. I tutaj wkracza sąd. 6 dni temu, a dokładnie we wtorek, zakończył się spór pomiędzy Amazonem a Federalną Komisją Handlu i dotyczył on właśnie tych mikropłatności i tych 70 milionów, które zostały wydane. Spór generalnie został rozstrzygnięty w ten sposób, że Amazon musi zwrócić wszystkim rodzicom pieniądze, które zostały wydane. Wcześniej Amazon postanowił zrobić to w ten sposób, że zaoferował: słuchajcie, damy wam kody rabatowe, wy sobie je wykorzystacie na stronie. Ale sąd powiedział: o nie, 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 my się tak nie będziemy bawić. Pieniądze mają trafić na konto klienta. Podobna sytuacja miała miejsce w 2014 roku i dotyczyła Apple'a i Google, ale posłuchajcie.
W 2014 roku 51 milionów dolarów trafiło na konta klientów, którzy dokonali płatności w Apple, jak i również w Google. Co ciekawe, na 37 tysięcy sporów, które zostało gdzieś tam wysłane, uwaga, każdy został rozpatrzony pozytywnie na rzecz klienta. I to się nazywa podejście. Ale to nie koniec ciekawostek. Mam jeszcze jedną. Uwaga! Rekordzista wydał 4000 funtów w 2014 roku w grze Jurassic World. I właśnie to było dziecko, które miało dostęp do mikropłatności. Jeżeli chcecie poznać głębiej tę historię, to zapraszam was na moją grupę na Facebooku. Mamy już tam 120 tysięcy osób, pojebani Žižeja. Link do grupy znajdziecie w opisie, zapraszam was gorąco. Tam opiszę całą historię dokładnie, jak to miało miejsce i dlaczego 4000 funtów właśnie wylądowało na koncie Jurassic World. Nie wiem, dlaczego się tak jąkam, ale okej. I to tyle. Zostawcie łapkę w górę i napiszcie, co wy sądzicie o całej sytuacji, jeżeli chodzi o mikropłatności. Czy zabezpieczacie swoje konto odpowiednio? Czy może mieliście sytuację, w której wasza siostra albo brat wykorzystali właśnie portfel mamy na rzecz tego, by kupić sobie jakiekolwiek rzeczy w grze, czy gdziekolwiek. Po prostu, tak, no nielegalnie. Dajcie znać. Czekam na wasze opinie. Czekam na wasze łapki w górę i to tyle. Życzę wam miłego dnia. Pamiętajcie, że śledźcie, żeby mnie śledzić na Facebooku, Instagramie i Snapchacie. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. No i zapraszam was na grupę, to jest również bardzo ważne. To tyle z mojej strony. Miłego dnia, trzymajcie się i cześć.